Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z wypraw. Dzisiaj znajduję się nad rzeką Skawą. Dzisiaj będę wędkował tylko i wyłącznie metodą nimfową. Do tej metody posiadam wędkę w pracowni Fishing Art. Wędka nazywa się Ventus F, jest to 11, wędka ma długość 11 stóp, czyli 3,35 m. Klasa wędki jest czwarta. Jak już powiedziałem, dzisiaj będę wędkował na nimfy. Na sam początek założyłem dwie nimfki. To taka czarna z quillem i dodatkami piórka CDC. A druga to jest taki zajączek, tylko troszeczkę w innym wykonaniu. Dobrze, no to zaczynamy wędkowanie. Na razie zaczynam w tym miejscu, a później podejdę kawałeczek wyżej i będę się kierował w dół rzeki. Woda po opadach deszczu w dniu wczorajszym miała taką ciemną barwę zieleni. Natomiast dzisiaj cały dzień pięknie świeciło słońce i tą wodę troszkę poczyściło, ale nadal jest fajna do łowienia. Zobaczymy, jak to rybom będzie dzisiaj pasowało. Zatem bardzo duża ilość takiej brązowej, niewielkiej jętki. No, ale dzisiaj wędki do muszki nie wziąłem, więc nawet nie będę próbował. Dzisiaj się nastawiam tylko i wyłącznie na nimfę. Dobra, jak na razie nic, ale puścimy tam dalej. O, pięknie. Nimfy prowadzę w ten sposób, że wykonuję rzut i tutaj w palcach trzymam sznur. Po prostu powolnymi ruchami ściągam te nimfki ku sobie oraz wędkę ściągam z biegiem wody, czyli w moim przypadku w dół. Teraz puścimy jeszcze dalej te nimfki i sobie spłyną. Ok, jak na razie nic. Przejdę sobie kawałeczek niżej. Na koniec tego bełka. O, i spróbuję w tym miejscu. Tak samo rzucam i ściągam nimfki ku sobie.
Ten film akurat nie będzie długi, ponieważ wyskoczyłem do sobie na dworze tak na godzinkę, półtory. Więc ten film będzie krótszy, ale na pewno jeszcze nie jeden film będzie udostępniony na mój kanał, taki dłuższy z wyprawy. Najbardziej czekam, aż popada tak dosyć obficie deszcz, żeby wam pokazać, udostępnić film z dopływu Skawy, Skawiczanki. Na moim kanale jest tylko jeden fragment filmu z tego właśnie dopływu. No niestety całego filmu nie ma. Ale jeżeli tylko tak obficie popada deszcz, to na pewno zostanie nagrany jeden przynajmniej film z tamtego dopływu. O, tylko do tego potrzebny jest niestety deszcz. Jak na razie cienko jest. Jest bardzo cienko. Ok, ostatni rzut i przechodzę kawałeczek wyżej. Dobra. Przejdę kawałek wyżej. Dobra, już jestem na miejscu. Tutaj jeszcze spróbuję szczęścia. Z tymi nimfkami, jak po kilka rzutów, po wykonaniu kilku rzutów nie będzie żadnego dotknięcia, to założę jeszcze inne nimfki, inne kolory i spróbuję spróbować większe i mniejsze nimfki. Może na mniejsze biorą. To akurat mam założone niestety dosyć duże, bo na haku bodajże to jest zajączek, jest na 12, jak się mylę, a ta taka czarna jest na 14. Więc jeszcze tak dosłownie dwa rzuty. Tak, jeszcze tutaj niżej spróbuję. Dobra. Zmienię nimfy.
Dobrze. Była czarna nimfka oraz był taki oto zajączek. Dobra, nimfy zmienione. Na skoczku mam taką nimfkę, która jest nazwana cukierkiem, a na prowadzącą, w każdym razie na tą dolną, mam założonego Parkinsona. Teraz spróbuję na te dwie nimfki. Jakiś zaczep trafiłem, opuściło. O, mamy pierwszą rybkę. Pstrąga. Nie, przepraszam, lipienia. Ok. Taki oto ładny lipionek. Oczywiście wraca do wody. Ok. Wziął właśnie na cukiereczka. Ok, no to próbujemy dalej. Dobra, cukiereczek wiem, że jest sprawdzony. Ale zmienię teraz Parkinsona. Tak wygląda Parkinson. I założę jakąś inną nimfę. Jakąś, kurczę, może jaśniejszą. Nie wiem, coś wymyślę. Dobra, zamiast Parkinsona zakładam taką brązkę z pomarańczowym kołnierzykiem.
Swojego czasu była to najskuteczniejsza nimfa, jaką miałem w pudełku. No i jest ciągle skuteczna, też kurczę nie zawsze. Ostatnio hitem w moim pudełku zaś się Parkinson, na którego przed chwilą łowiłem, ale tak samo niecodziennie on jest skuteczny. Parkinson jest właśnie bazą przynętą właśnie na taką kopniętą wodę, jakoś gdzieś jest przybrudzona. To jest właśnie idealna nimfa na taką wodę. To jest naprawdę sprawdzana nimfa przez wielu, wielu, wielu wędkarzy. Właśnie najlepsze efekty wędkarze mają na Parkinsona właśnie przy takiej brudnej, zielonej, kopniętej wodzie. Tak samo glajcha. Glajcha jest tak samo przeznaczona typowo pod właśnie brudną wodę, przybrudzoną zielonkawą wodę. To jest typowa się przynęta na taką barwę wody. Dobra, jak na razie skończyło się chyba na tym jednym lipionku, tak coś mi się wydaje. Idę jeszcze niżej. Taki za tą gałązkę. O, i ściągałem ją. Bardzo już niżej. Ok. Spróbuję w tej płytszej wodzie. Zaczepiłem w wodzie jakiś zaczep. A, kamyczek. O, kamyczka zaczepiłem w wodzie. Tak, odczepione. No teraz mi zostaje tylko tyle, trzeba zejść jeszcze niżej.
Tak sobie zejdę na tą plażę. O, tutaj jest jeszcze jedno ciekawe miejsce. Jeszcze tutaj kilka razy rzucę. Dobra, brak efektu. No to już zejdę na tą wysepkę. Dobra, jeszcze popróbuję tutaj. Przedtem widziałem, jak ryba zebrała muszkę. Może moją nimfą się zainteresuje. Dobra, zejdę niżej. Dobra, nic, jeszcze tutaj za mną spróbuję.
O, było branie. Okej, nic. Zejdę jeszcze niżej i zobaczymy tam, co będzie. A jak tam nie będzie efektów, to chyba wrócę się do domu. No bo bez muszki to raczej dzisiaj nic za bardzo nie złowię, tak coś mi się wydaje. Dobra, zobaczymy, jak będzie na dole. Dobra, znalazłem taką szybszą falkę. To jeszcze popróbuję. A potem już zostanie tylko to tutaj bełko, co widzicie. W takiej falce ryba siedzi. Zaczepiłem glona. Dobra, kawałeczek niżej podejdę. Ponownie glon.
Dobra. No już. Zostaje mi tylko to bełko i to jest moja chyba ostatnia nadzieja. Nic. Zobaczymy, jakie tu będą efekty. Za chwileczkę jeszcze zmienię nimfy. Zobaczmy jeszcze, co będzie się działo po zmianie. Pod nogami ryba zebrała muszkę szarą. Spróbuję za chwilkę założyć szarą nimfę. Zobaczymy, co się będzie działo. Ok. Nimfy zmienione. Założę na dolną nimfkę najzwyklejszego zająca. A na górną nimfkę założyłem taką oto antalówkę. Najpierw spróbuję w ten sposób. Na końcu bełka widzę, że ryba bardzo często zbiera muszkę. Tam spróbuję na nimfkę. Po prostu poprowadzę nimfę pod powierzchnią. Zobaczę, co będzie się działo. Jeszcze tutaj obłowię ten kawałeczek. Bo zejdę już od razu niżej. Tam po prostu spróbuję na tą antalóweczkę.
Nie wiem, czy to przypadkiem nie oczkują lipionki małe. Dosłownie tylko oczko jest na wodzie. Nic więcej, właśnie lipienie się tak pokazują, jak zbieram muszkę. Oczko na wodzie i koniec, nic więcej. Brak zainteresowania. Czy nie wprowadzę pod wodą, czy przy powierzchni. Ryba po prostu nie wykazuje zainteresowania. Czyli dzisiaj kluczem do sukcesu po prostu będzie mucha. Już mam tu jakieś muszki wpięte. Założę zamiast antalówki jedną taką brązową muszkę i zobaczymy, co wtedy będzie się działo. Ok. Założyłem taką muszkę. Spróbuję się na muszkę, jak nie to nie zostaje mi chyba nic innego jak zakończyć łowienie, bo bez muchy to może dzisiaj być ciężko. Chyba nic z tego nie będzie. Prowadzę muszkę tuż przy powierzchni, zero zainteresowania.
No, czyli to chyba będzie na tyle w tym filmiku, bo z nimfą to ja dzisiaj nic nie nawojuję. No, nie mam w ogóle swoich muszek, mam tylko tyle, co są kilka sztuk wpiętych w kamizelkę. Dobra, więc dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was do oglądania pozostałych filmów, które znajdziecie na moim kanale. Zachęcam Was również do lajkowania fanpage'a, polecania mojego kanału swoim znajomym, przyjacielom. No i co no, przede wszystkim bardzo jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego filmu. No i nie zapomnijcie oczywiście zostawić subskrypcji. Dobra, no to było wszystko na tyle, to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Do zobaczenia, cześć.